Cześć, witam Was Marek Purczyński, Sławek Stadnik. Słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy o tych sprawach, czyli o sprawach, można powiedzieć, natury damsko-męskiej, ale przede wszystkim z perspektywy męskiej, bo to jest bardzo wstydliwy, bardzo kłopotliwy temat dla wielu mężczyzn. Porozmawiamy sobie o problemach z oddawaniem moczu, czyli problemach z przerostem prostaty. Porozmawiamy sobie, sobie o impotencji. Co tam, Sławek, jeszcze byś dodał do takiego worka tych problemów?
No, kwestia tego, że po prostu ym, osoby, które mają przerośniętą prostatę, y, źle śpią, są podenerwowane, jest zmniejszona jakby ym, własna ocena. Y, to ma wpływ później na wszystko w naszym życiu, na związki, y, są mniej zadowolone partnerki.
Pewność siebie, poczucie wartości, tak jak mówisz, a de facto tak naprawdę jako fizjoterapeuci, Sławek jest również fizjoterapeutą, tak jak ja, my się z tym bardzo często zderzamy, przede wszystkim ja się zdarzę, zderzam z tym, że przy okazji można powiedzieć tak na marginesie trochę, bo zazwyczaj przychodzi do mnie facet w wieku lat czterdziestu, pięćdziesięciu, sześćdziesięciu, no i z racji tego, że trafia do fizjoterapeuty, to uskarża się na ból lędźwiów, uskarża się na ból pośladków, na sztywność bioder, opowiada, że chce się ustrzec endoprotezy chociażby, ale przy okazji w tym wywiadzie, kiedy zadam mu pytanie, w zasadzie pociągnę go bardzo często za język, a jak jest u pana z oddawaniem moczu, a jak jest u pana z potencją, a jak jest u pana z popędem seksualnym chociażby, to dopiero człowiek wyciągnięty trochę za język, yy, zaczyna mu się ten język rozwiązywać. Yy, moja taka obserwacja często jest taka, że mężczyźni przychodzą ze swoimi żonami, partnerkami, często wieloletnimi, i ja pytam faceta o to, jak tam u niego w tych sprawach, a kobieta albo zwiesza głowę, albo zaczyna się dziwnie uśmiechać, bo jest to bardzo kłopotliwy, wstydliwy i drażliwy temat, niby rozwiązywany tylko przez androloga albo rozwiązywany przez urologa, ale de facto na te sprawy, słuchajcie, są bardzo proste metody, metody mało inwazyjne, metody w zasadzie bezkosztowe, z których możecie skorzystać codziennie. Wystarczy po nas wysłuchać, wystarczy dać nam trochę czasu i trochę zaufania, którym na pewno już od dawna nas obdarzacie tutaj.
No może ja coś powiem. My teraz mamy w większości siedzący tryb życia. On nie bardzo służy akurat naszej prostacie. Druga rzecz to jest, że jesteśmy otyli, mamy słabe mięśnie brzucha, mniej się w ogóle ruszamy. Samochodem do pracy, w pracy siedzimy, samochodem do domu. Taki stan rzeczy powoduje, że nasze organy będą uciskały nasze naczynia krwionośne. Nasz system limfatyczny nie będzie stymulowany do tego, żeby odprowadzić różne toksyczne substancje. No i co? No i po jakimś czasie po prostu zrobi się korek. Jak zrobi się korek, organ przestaje działać albo po prostu no, musi zmienić swoje struktury, żeby przetrwać. No i od tego zaczynają się nasze problemy.
Dlatego w tym materiale, w tym odcinku przede wszystkim sobie, Sławek, porozmawiamy o tym, w czym ty jesteś mistrzem i w takiej twojej mocnej stronie, czyli o masażu, tak? Pokażesz, jak z perspektywy pracy z tkankami yy, miękkimi popracować sobie, jak te wszystkie struktury rozluźniać, żeby usprawnić odpływ żylny z miednicy mniejszej, nie?
Tak, no zresztą nasz wspólny wykładowca, teraz profesor Kasolik, już próbował w dwa tysiące drugim roku masażu przy przerośniętej prostacie. Mieli to bardzo dobre wyniki, no ale się okazuje, że na świecie również robiono tego typu zabiegi w innych krajach i to już dziesiątki, można setki lat wcześniej.
Także jako takie didaskalia, wątek poboczny, ja chciałbym zauważyć, że dla wszystkich panów, którzy będą to oglądali, takie istotne inne wątki, po które powinniście sięgnąć, to jest na pewno wzmocnienie pośladków, które są szefem całej miednicy, na pewno wzmocnienie mięśni brzucha, o których Sławek powiedział, więcej ruchu, mniej siedzenia i mobilność bioder. To takie podstawowe tematy, które warto by było dodać do tej pracy, która będzie taką pracą bardziej precyzyjną, bardziej celowaną. Ja dzisiaj wchodzę w rolę y, owieczki, która będzie masowana. Oddaję swoje <laughs> dno miednicy Sławkowi. Mam nadzieję, że wyjdę z tego cało <laughs> i wy również.
Mam, ja mam nadzieję, że Marek da się namówić, żeby zrobić zestaw ćwiczeń dla osób, które chcą poprawić swoją prostatę. To by był...
Po jakimś czasie na pewno taki materiał też się pojawi. Jak pod tym materiałem pojawi się chociażby pięć tysięcy łapek w górę.
Teraz pokażmy, jak będziemy robić dany zabieg. No i tak jak y, po prostu żeśmy rozmawiali, że masaże możemy sobie pomóc. Y, znajdujemy sobie miłe miejsce, może koło kanapy, na kanapie, gdzie nogi możemy położyć wysoko. <clears throat> Odsłaniamy swój brzuch. No i co mamy zrobić? No, będziemy szukać kości łonowej, bo ona jest bardzo ważnym elementem. Jeśli już znajdziemy kość łonową, to w tym momencie robimy sobie z rąk taką linię prostą, czyli mamy taką kopareczkę, która sobie fajnie wejdzie w powłoki brzuszne i ją spokojnie ciągniemy sobie powolutku w stronę brzucha. Teraz druga rzecz. Powtarzamy to około trzech razy. Zresztą e, wszystkie ruchy, które będziemy robić, będziemy powtarzać około trzech razy, żeby przyzwyczaić powłoki brzuszne i tkanki e, do tego rozciągnięcia. Robimy to z jednej strony, tutaj akurat mnie widać z prawej, a z lewej nie będę robił to, żeby się nie odwracać, ale wejdę i z tej strony po prostu przepcham te wszystkie e, narządy, te wszystkie tkanki, tkankę łączną, e, która może być pozlepiana.
A możesz przepchnąć, nie? Czyli de facto Sławek jako masażysta ma fajny dostęp teraz, bo łatwo może mnie złapać. Ale zobaczcie, jeżeli ja się położę, podwinę delikatnie te tkanki, szczypnę je i tak będę je Niezbyt mocno podciągał, a ten masaż Sławka jest bardzo delikatny, bardzo przyjemny, muszę powiedzieć i przyznać szczerze, to mogę bardzo podobny wkład wykonać w taki sposób. Zobaczcie, wydaje się, że on z wysoka naciska dosyć mocno, dotyka bardzo delikatnie, więc ten ekwiwalent siły, który ja tutaj włożę, jeżeli użyję tylko nadgarstków i palców, jest absolutnie wystarczający. Wygląda to strasznie, ale jest bardzo miłe, bardzo delikatne.
Następną rzeczą, jak już zrobimy dół, staramy się zrobić albo znaleźć inne miejsca, które mogłyby być w jakiś sposób pospinane. Często mamy zagazowane, zagazowane jelita. To też pomoże trochę pracy jelitom w tym momencie. One jak będą lepiej pracowały, nie będą zaburzały też właśnie przepływu krwi i limfy. Ważną rzeczą jest oddech. Marek o tym już wiele razy mówił, ponieważ oddechem, czyli oddychaniem przeponowym, możemy sterować napięcia przepony moczowo-płciowej. Jest to na zasadzie antagonizmu. Jeśli po takim masażu pooddychamy trochę i zaczniemy po prostu przesuwać za pomocą napinania mięśni krew żylną i limfę, powolutku, powolutku, ale będzie lepiej. dziesięć minut dla siebie. Małżonka będzie miała spokój, a my będziemy się czuli lepiej. I teraz, jeśli już skończyliśmy, w ogóle dla lepszej pracy jelit jest e, fajnie zrobić krążenia całego brzucha, gdzie będziemy po prostu uruchamiali e, właśnie tą perystaltykę jelit. Jest to bardzo prosta rzecz. Do tego dodamy ćwiczenia, które może kiedyś z Markiem nagramy, specyficznie dla uaktywnienia przepływu krwi w okolicy miednicy mniejszej i w większości będzie bardzo duża poprawa.
Ogólnie rzecz biorąc, sama taka pozycja ułożeniową, którą przybierzecie, przy, przyjmiecie, gdzie nogi są ustawione wyżej i zginacze bioder są odciążone, ona już poprawia bardzo fajnie przepływ i de facto odpływ krwi żylnej, jeżeli idzie o tą naszą miednicę mniejszą. Same efekty, których powinniście się spodziewać po takim bardzo delikatnym masażu, jak widzieliście, lekko podciągam, lekko staram się tym brzuchem zgodnie z ruchem wskazówek zegara zakręcić, to powinno dawać takie miłe wrażenie ciepła, które nalewa się tak jakby do okolicy lędźwiów, ale przede wszystkim powinniśmy to ciepło poczuć w okolicy splotu krzyżowego, czyli na kości krzyżowej. I de facto im więcej takiego miłego ciepła w kroczu, można by powiedzieć, tym zdrowsi będziecie i lepiej będziecie się czuć, bo jest to właśnie przeciwna sytuacja do stanu, w którym mamy zastój żylny, zastój limfatyczny w okolicy tej prostaty i to właśnie prowadzi do, do wszystkich tych procesów raz degeneracyjnych, a dalej nawet do procesów nowotworowych, które mogą wystąpić, kiedy ta miednica mniejsza jest zablokowana.
Jak jesteście zainteresowani, bo są jeszcze dodatkowe te techniki na powłoki brzuszne, na przykład szczotkowanie jest bardzo ciekawą, przez układ nerwowy e, skóry można uruchomić procesy e, lepszego przekrwienia w tej okolicy, czy na przykład masaż wibracyjny, e, oczywiście przez e, powłokę brzuszną. E, też bardzo rozluźniająco działa na te, na krążenie, jeśli chodzi o naczynia krwionośne w dolnym, w dolnej części brzucha. No i co? No jak podoba się i byście chcieli, żebyśmy kontynuowali ten temat, no to łapka w górę.
I zostawcie komentarz, a panie nie muszą się czuć w żaden sposób tutaj pokrzywdzone ani pominięte, bo bardzo podobny materiał, bardzo podobny, ale o innej tematyce oczywiście, jest już na kanale albo będzie jako kolejny odcinek na kanale. Będziemy mówić o tym, jak wspomóc sobie w menstruacji, ale jeżeli jesteście już osobami po menopauzie, to jak wspomóc pracę swojego układu rozrodczego, tak żeby on nie chorował i żeby znowu nie nowotworzył, nie degenerował, żeby różne rzeczy się niedobre tam nie działy. Więc takie masaże służą zarówno mężczyznom, jak i kobietom. A my już Wam dzisiaj bardzo dziękujemy za obserwowanie. Jeżeli chcecie więcej takiej fachowej, uroginekologicznej wiedzy, to odsyłam Was na kanał Sławka. Link w opisie poniżej. Tam również ze Sławkiem jako dobrym rzemieślnikiem można się spotkać, chociaż nie jest to proste oczywiście. No ale jeżeli macie ochotę, próbujcie, może będzie Wam dane. A co? My już dzisiaj Wam bardzo dziękujemy za uwagę. Dziękuję, Sławku, że zagościłeś w tym odcinku.
Dziękuję.
No i do zobaczyska w kolejnych odsłonach. Ja się kłaniam. Pozdrawiam, Marek Purczyński.
Sławek Stadnik, miłego dnia.